Tak wygląda wyposażenie czeskiego rezerwisty, a tak polskiego. Śmialiśmy się na początku wojny z rosyjskich żołnierzy, którzy nie mieli nawet butów czy kurtek zimowych i kupowali je za swoje pieniądze, ale myślę, że w polskiej armii nie jest dużo lepiej. Amerykańscy producenci filmowi, kiedy scena w filmie ma miejsce w Meksyku. Serio, to jest tak trafny mem. Zawsze w filmach, gdy coś się dzieje w Meksyku, to jest taka poświata lekko, nie wiem, piaskowo, pomarańczowo, żółta. I od razu wiemy, że jesteśmy w Meksyku. Oczywiście w części Meksyku, gdzie rządzą gangi i zaraz będzie jakaś strzelanina, porwanie lub inne przestępstwa. To tak jak w serialu Rodzina Soprano, zawsze jak ktoś gotował jajecznicę i było rozbijane jajko, to ktoś ginął w tym odcinku. W sumie to w Rodzinie Soprano dużo było takich ciekawostek.
Ankieta może stara, ale dająca pewien obraz, jak wyglądały sympatie na świecie, mówiąca, kto jest największym zagrożeniem na świecie dla światowego pokoju. No i kto w opinii światowej jest największym zagrożeniem? I kto głosował na Rosję? No kto? Tylko jedno państwo.